Podczas main eventu drugiej nocy Summer Slam do W W E powrócił Brock Lesnar, który zaatakował Johna Cena, co oczywiście oznacza początek rywalizacji obu panów, którzy prawdopodobnie zmierzą się na gali Clash in the Paris. I w Paryżu zmierzył się właśnie już nie o mistrzostwo, bo John Cena został pokonany, Cody Rhodes odebrał mu pas, także po prostu zmierzył się Lesnar jako jeden z legendarnych przeciwników Ceny, zmierzy się z nim po raz ostatni. Natomiast co daje jeszcze powrót Brocka? Powrót Brocka jest dość ciekawy, bo jest szansa skonfrontować go z zawodnikami, którzy jeszcze nie tak dawno albo się nie liczyli i w pewnym sensie może nie zasługiwali na walkę z nim, albo po prostu ich nie było. Natomiast daje też szansę, żeby wplątać go w fabułę, którą mamy na Monday Night Raw, związaną z Sethem Rollinsem. Teraz mamy trzech byłych, nazwijmy to, klientów Paula Heymana. No i oczywiście można było skonfrontować go z tym obecnym i z jego sojusznikami. Lesnar, Punk, Reigns kontra Bronson Reed, Bron Breaker i Seth Rollins. No tutaj to by miało potencjał, dużo fanów chciałoby takiego czegoś. No na pewno by było dość ciekawa interakcja pomiędzy nimi wszystkimi. Natomiast no, na razie, na chwilę obecną sojusz między Romanem, między Brockiem i między Punkiem wydaje się mało prawdopodobny. Brock dopiero powrócił, będzie walczył z Ceną. Reigns oczywiście on będzie kontynuował tą całą rywalizację, natomiast Punk teraz na pewno będzie się chciał zemścić na Secie, więc może skrzyżują się najpierw drogi Punka i Reignsa. Będą z przymusu sojusznikami, nie zostaną przyjaciółmi, ale zostaną sojusznikami. Natomiast no Lesnar, zobaczymy, jak się zakończy to wszystko z Ceną. E, natomiast no potem może zostać jak najbardziej wmieszany w tą rywalizację i być tym trzecim. Mamy oczywiście Jeya Uso, ale no nie oszukujmy się, kto by chciał Jeya Uso. <laughs> E, I tutaj Lesnar jak najbardziej by pasował, no bo zestawienie tych wszystkich Paul Heyman, Paul Heyman guysów e, byłoby bardzo interesującym zestawieniem. No i pytanie, jak to widzi Triple H, jak to widzi właśnie ten team tworzący tą całą fabułkę.